Państwa, pojawiło się kilka komentarzy pod materiałem dotyczącym Forda T. Uśmiałem się nieźle. No ale muszę Wam to wyjaśnić, bo przecież nie można tego tak zostawić. Zabobony muszą być wyjaśniane, bo inaczej ludzie zaczynają w nie wierzyć albo już wierzą. No, przy czym tym, którzy już wierzą w zabobony, trudno jest to wybić z głowy. Trzeba by zorganizować świętą inkwizycję, a ja do tego nie czuję się uprawniony. Natomiast słuchajcie, Kamil Strygner napisał taki komentarz, że w 1870 roku krowa kosztowała w USA 26 dolarów. Obecnie podają pomiędzy 1500 a 3000 dolarów. No i rozumiem, że to miałoby dowodzić, że złoto właśnie przeniosło tą wartość w czasie w krowach, liczoną w krowach. Słuchajcie, no jest to o tyle zabawne, że fajnie by było, gdyby pan Kamil Stryger najpierw się zorientował w rolnictwie, a potem opowiadał takie tezy, bo to rzeczywiście wygląda fajnie dla człowieka, który kompletnie nie ma pojęcia, o czym mówi. Ja o rolnictwie też co prawda nie mam wielkiego pojęcia, ale wiem, że zarówno zwierzęta, jak i rośliny, które są tymi obiektami, którymi zajmuje się rolnictwo, występują w swoich rasach i odmianach. I te rasy się zmieniają i stare rasy, rasy, które są już nieekonomiczne z punktu widzenia produkcji rolnej, są usuwane z tej produkcji do tego stopnia, że w Europie organizuje się gospodarstwa rolne, które mają dotacje państwowe i są to gospodarstwa rolne, które pełnią rolę czegoś w rodzaju ogrodu zoologicznego połączonego z ogrodem botanicznym, w którym uprawia się stare, nierentowne rasy i odmiany zwierząt i roślin, po to, żeby zachować je, po to, żeby one nie wyginęły. Dotyczy to wielu, wielu zwierząt i wielu roślin. I taka krowa, która kosztowała 26 dolarów, dzisiaj jest kompletnie bezwartościowa. Krowa o takich, nazwijmy to, parametrach użytkowych czy parametrach rolniczych byłaby całkowicie dzisiaj niesprzedawalna. Jej wartość wyniosłaby zero. Właśnie, a nawet byłaby ujemna, bo należałoby do niej dopłacić po to, żeby ktoś w ogóle chciał ją hodować w takim właśnie gospodarstwie agroturystycznym, będącym jednocześnie ogrodem zoologicznym dla zwierząt użytkowych. Dlatego trzeba patrzeć na to, że to nie jest ta sama technologia. Po prostu technologia rolnicza poszła do przodu, Dzisiaj rasa krów z roku 1870, jakakolwiek rasa, nawet najlepsze rasy krów z tamtego czasu, z tamtego okresu, nie są w stanie dać albo tyle mleka, albo tyle mięsa, ile dzisiaj wymaga produkcja rolnicza po to, żeby była rentowna. Dlatego w ten sposób rozwoju technologii, technologia polega inflacji i to chyba największej w tym momencie na świecie. Może poza jakimiś papierami naprawdę czysto spekulacyjnymi albo śmieciowymi walutami, to z tych rzeczy, które nas otaczają, największej inflacji podlega właśnie technologia i również technologia rolnicza. Dlatego porównywanie w krowach jest po prostu śmieszne albo nawet bardzo śmieszne, bo należy porównywać rzeczy, które dają się porównać w jakiś sposób. I tak jak mieliście tego Forda T, którego pokazywałem przed chwilą, to macie Porszaki, ale te Porszaki nie będę ich rozpatrywał, to do kolejnego komentarza. Pominę je dlatego, że one są młodsze niż wynika z tamtego komentarza. Najpierw idźmy sobie do tego Forda T. Gdzie on tutaj jest? To chyba nie ta strona. Tutaj mamy model 17, ale to jest Winton. Okej, nie będę go szukał, bo widzę, że zajmie to zbyt dużo czasu. W każdym bądź razie na tym Fordzie T niby rzeczywiście można go kupić za mniejszą ilość złota, ale przechowywanie go przez ten okres czasu, patrząc, jeżeli byśmy chcieli wziąć garaż, cenę garażu w Polsce po 400 zł miesięcznie, no to raczej jest garaż nieogrzewany, ale wyobraźmy sobie, że 400 zł miesięcznie, czyli rocznie to jest no niecałe 5000, liczmy, że to jest 5000 już na okrągło, żeby się łatwiej liczyło, i razy 100 lat to wychodzi pół miliona, czyli na Fordzie T, Ford T nie przyniósł kompletnie wartości w czasie. Kompletnie. Tak samo zresztą jak złoto, po prostu dostajemy za niego mniej złota niż on jest, niż trzeba było zapłacić w tamtych czasach te 100 kilka lat, 100, 100 ile, 105 lat temu, tak, czy 106. Nie pamiętam już tam dokładnie rocznika, ale to chyba był 19 rok czy 11, nie? No nie wiem, w tym momencie nie pamiętam, nie chcę szukać tego obiektu, bo mamy Porsche. Mamy Porsche, mamy kolejny komentarz. Komentarz dotyczył Forda. Adam Z napisał, że Ford gówno Word, taki złom nie da zarobić, co innego Porsche, Bugatti. Złoto utrzymuje cały czas taką samą wartość, to jest bzdura. Pan się nauczy, że pieniądz traci wartość w miarę jak go przybywa na rynku, a złota przybywa cały czas na rynku, dlatego że złoto się wydobywa. I to może sobie pan dokładnie zobaczyć, ile w ciągu 100 lat wydobyto złota. I w związku z tym można zobaczyć, jak procentowo ono straciło na wartości. Można po prostu policzyć inflację, jaka była na złocie, jak bardzo ten agregat, nazwijmy to M3, tak, to by było Czy coś, co by odpowiadało temu agregatowi w przypadku monet, w przypadku walut fiducjarnych. Tak to pewnie trzeba byłoby liczyć, dlatego no, proszę się najpierw zastanowić, a potem pisać głupawe komentarze, bo to tylko jest wkurzające i może wprowadzać innych uczestników dyskusji w błąd. I w 1963 roku Porsche 911 kosztowało 6500 dolarów, to było jakieś 200 uncji złota. Dzisiaj nowe Porsche 911 kosztuje 643 tysiące złotych. Dzielimy to przez cenę skupu jednej uncji, to jest 11 200 złotych i wychodzi nam około 57 uncji złota. Z upływem czasu to na to Porsche muszę wydać około 70% mniej uncji złota niż w latach 60. Co Pan o tym myśli? Proszę to skomentować. Dziękuję i pozdrawiam. No właśnie myślę o tym, że musiałby się Pan dowiedzieć o tym, jak złoto, po pierwsze, jak złoto ulega inflacji, jak działa branża wydobywcza, jak działają górnicy. To by było dobrze. A druga sprawa, dzisiaj nie produkuje się Porsche 911 takie jak w 67 roku, 63 pan pisał, tak? 63, więc nie produkuje się takich samochodów, więc nie jest Pan w stanie kupić tego samego samochodu. I to, co mówiłem poprzednio, technologia ulega inflacji, w związku z tym rzeczy produkowane przez przemysł są coraz tańsze, dlatego że i coraz lepsze, bo na tym to polega. Po prostu za te same pieniądze kupujemy coraz lepsze rzeczy, ale to nie jest zasługa złota, tylko to jest zasługa technologii przemysłowej. I zobaczmy sobie Porszaki, bo mamy tutaj kilka Porszaków. Pan mówił, to akurat nie jest 911, to jest 356. Ale to jest jakaś specjalna wersja robiona przez Reutera. Nie wiem, czy to jest coś w rodzaju na przykład Brabusa, tak? Być może taka firma właśnie tuningowa zmieniająca te samochody. Zobaczmy sobie, jakby to było przy tym. Pan tu mówi, że ile to kosztowało tych uncji? 200 uncji złota. 200 uncji złota. Tutaj ten okaz z 1957 roku został sprzedany za pół miliona dolarów. No to zaraz musimy zrobić jakiś kalkulator, by trzeba było włączyć. Spróbujmy. To jest tak, 500, pół miliona dzielone przez 2794. Policzmy przez taką kwotę jak rano 178, czyli strata na Porszaku, nie licząc kosztów przechowywania, koszty przechowywania przez ten czas to by było około, ile to jest lat? 50, ponad 50, czyli to było ponad 250 tysięcy kosztów przechowywania takiego Porszaka, nie licząc kosztów utrzymania go w ruchu.
Czyli na Porszaku straty, na złocie straty, w tym momencie tańszy niż był, znaczy uzyska się mniej, więc no, sprawa jest prosta. Po prostu technologia nie daje odpowiedzi na to, czy metale szlachetne, czy w ogóle cokolwiek jest w stanie przenieść wartość w czasie. Dostałem jeszcze od Tomasza, Tomasz Cipiuk napisał: proszę o przykład aktywa, który z dużym prawdopodobieństwem według Pana przeniesie wartość w czasie. To jest tylko jedno takie aktywo, które mi przychodzi na myśl i tym aktywem jest ziemia rolna. Ziemia rolna jest jedynym takim obiektem, który rzeczywiście może tą wartość w czasie przenosić i na którym się nie traci, chociaż porównywanie tego też jest bardzo trudne, dlatego że trudno porównać, że na przykład był czas, w którym ziemię rolną rozdawano za darmo, na przykład w różnych miejscach, po to tylko, żeby ludzie tam pojechali się osiedlić. A czasami nawet chyba w tym jakiś czas temu chyba była jakaś taka sprawa, że w Rosji płaci się ludziom za to, że przeniosą się na Syberię, żeby tam mieszkać i uprawiać. Czyli nie dość, że daje im się za darmo ziemię rolną, to jeszcze daje się im dodatkowe wynagrodzenie za to, że będą chcieli się przenieść w miejsce, gdzie ta ziemia się znajduje i ją uprawiać. Więc to też nie jest tak do końca, chociaż zakładam, że jeżeli ktoś kupi ziemię rolną w postaci nieużytku, a następnie go zagospodaruje, to automatycznie wartość tego miejsca wzrośnie, bez względu na to, gdzie ono będzie się znajdowało. Zresztą w czasach dawnych wszystkie transakcje, jak przeliczano różnego rodzaju transakcje, na przykład na obligacjach emitowanych przez króla, to przeliczano wartości i zyski na tych obligacjach przeliczano właśnie na ziemię rolną, bo uznawano, że to jest jedyny wyznacznik wartości takiej stałej, a dokładnie nawet nie chodziło o samą wartość ziemi rolnej, tylko o rentę z ziemi, czyli o to, ile można z tej ziemi uzyskać w wyniku uprawy. No przy czym to już jest historia, to już jest po prostu pewne stare koncepcje. W tym momencie liczenie w ekonomii no, odbywa się zupełnie inaczej. Te wartości względne można wyliczać w zupełnie inny sposób.
To tyle z tymi komentarzami, także bardzo proszę, oczywiście lubię, jak piszecie komentarze, ale niech te komentarze mają jakikolwiek sens. Jeżeli podajecie cały czas te same przykłady, przykłady, które są oderwane od realiów albo nie biorą pod uwagę realiów. Tutaj mamy zresztą kolejne Porsche, dokładnie w tej samej cenie sprzedane. Popatrzcie, pół miliona dolarów też się sprzedało. To jest 911. No tylko, że to akurat nie mamy obliczeń do tego Porsche, bo ono jest dużo, dużo młodsze, to jest 1997 rok. No ale wygląda na to, że popatrzcie, kupienie Porszaka bez względu na to, czy to są lata 50. i jest to jakaś wersja limitowana, czy to jest po prostu zwykły samochód nieprzerabiany, dużo młodszy, zasadniczo nic to nie zmienia w cenie. To też pokazuje, że właśnie inwestowanie w takie aktywa jak samochody zabytkowe jest problematyczne, co potwierdza tą tezę, którą Wam pokazywałem, którą zawarł w swoich materiałach Motobieda w jednym z filmów, który zresztą polecałem Wam do oglądnięcia. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.